<laughs> Oj, zaczęło się samo nagrywać? Dobra, fajnie. Opowiem wam trochę o tym, w jaki sposób się zgłosić na naszą grę, bo to jest cały skomplikowany proces, który najlepiej jak wam opiszę po kolei od A do Z. Wchodzicie sobie na stronę larp gothic kropka p l, tam w lewym górnym rogu macie taki niebieski guzik, zaloguj się przez Facebooka. Następnie po lewej stronie będzie menu, w którym będzie napisane edycja dwa tysiące dwudziesta trzecia. Tam będzie zakładka zgłoś postać albo rejestracja, coś takiego. Klikasz sobie w to, pojawi ci się regulamin. Trzeba ten regulamin zaakceptować, najlepiej go jeszcze przeczytać przy okazji. Jak już podpiszecie regulamin, to tam będzie też prośba o to, żebyście wpisali wasze imię i nazwisko, prawdziwe imię i nazwisko, yy, i datę urodzenia. Te dane są nam potrzebne do tego, żeby wam wykupić ubezpieczenie na czas trwania imprezy. A potem należy przejść do płatności. Jak już wykonacie płatność na konkretny numer konta podany na stronie, trzeba zamieścić potwierdzenie wykonania przelewu. Jak zamieścicie potwierdzenie wykonania przelewu, to strona puści was dalej. Następnie traficie na listę dostępnych postaci. I to będą wszystkie postacie, jakie zostały jeszcze do wyboru. Jeżeli już nie ma miejsca w jakiejś frakcji, to po prostu wam się nie wyświetli. Tworzycie nową postać, to wyświetli wam się formularz, który będziecie musieli wypełnić. Pierwszą rzeczą, jaką musicie wypełnić, będzie wklejenie linku do waszego profilu na Facebooku. Następna zakładka to określenie swojego doświadczenia larpowego. Macie do wyboru trzy rzeczy. To mój pierwszy larp, mam za sobą kilka larpów i jestem doświadczonym graczem larpowym. Następna jest nowa zakładka, którą dopiero w tym roku wprowadziliśmy, a mianowicie, czy planujesz wziąć ze sobą namiot Reko? Opcje są cztery. Pierwsza to jest oczywiście nie, a pozostałe trzy to jest określenie, jak duży masz ten namiot. Kiedy wypełnimy już te podstawowe informacje, przechodzimy do informacji o graczu jako tako. Pierwszą z nich jest, czy masz jakieś triggery, czyli rzeczy, których chciałbyś uniknąć na grze. Wiesz, pająki, romanse, intrygi, kanibalizmu, cokolwiek, co ci przyjdzie do głowy. Następnym pytaniem jest, czy cierpisz na jakieś e, choroby, uczulenia, o których my jako organizatorzy powinniśmy wiedzieć. Myślę, że nie muszę się za bardzo rozwijać na ten temat, bo wszyscy wiecie, o co w tym chodzi. Czy masz jakieś alergie pokarmowe, specjalną dietę? Zadajemy to pytanie, żeby mieć statystyki i porównanie, jak bardzo takie rzeczy są niezbędne. Następnym pytaniem jest, czy masz jakieś specjalne umiejętności albo rzeczy, które chciałbyś pokazać na grze. Czyli na przykład wróżę z tarota, gram na instrumentach, pluję ogniem. Wszystkie jakieś tego typu dodatkowe rzeczy, które mogą zostać wykorzystane jako element rozgry- rozrywki na larpie. Też prosimy, żeby tutaj wpisywać, żebyśmy mieli zestawienie, w jaki sposób to można wykorzystać. No i to tyle, jeżeli chodzi o tą pierwszą pulę pytań, które są bezpośrednio związane z graczem. Następne pytania są związane już z postacią i z historią postaci.
Pierwszą rzeczą, jaką trzeba uzupełnić, jest imię postaci. Nie dajcie się zmylić, to jest bardzo ważne. Niektórzy wymyślają bardzo skomplikowane imiona na larpy, a potem okazuje się, że nikt nie jest w stanie ich zapamiętać. A wiecie, co się dzieje, jeżeli ktoś nie pamięta, jak ktoś się nazywa? Ej ty, podejdź no! Ty, ej ty, chodź. Pójdę z nim, z nim i z nim. Najlepiej wybrać jest nie tylko imię, ale też ksywkę. Ksywki są bardzo ważne w Gothicu. Zwróćcie uwagę, jak się nazywały postaci. To był Świstak, to był Zły, to był Krzykacz. Dlatego wymyślcie sobie jakieś proste ksywy. Nie, ty- ty- po prostu wpiszcie sobie jakąś ksywę, tak? Zróbcie se ksywę. <laughs> To przejdźmy do następnego pytania. Jak postać zarabiała na życie, zanim trafiła do kolonii? Z czego się utrzymywała? To jest tak proste pytanie. Tutaj mówimy w tym pytaniu o tym, że twoja postać była na przykład młynarzem, albo była złodziejem, albo była marynarzem. Po prostu jak zarabiała na życie. To jest takie pytanie, które kształtuje trochę przeszłość postaci. No i też jednocześnie trochę umiejscawia cię w świecie. Tak czy siak tutaj wpisujemy, czym się zajmowałeś, zanim cię zrzucili za barierę. Następnym pytaniem jest, jak postać trafiła do kolonii i za co została skazana. Król zrzucał wszystkich bez wyjątku, niezależnie od występku, jaki ktoś popełnił. Więc mogłeś ukraść jabłko albo zamordować całą rodzinę. Ja ogólnie proszę o jedną rzecz. Do kolonii trafiają przestępcy. Nikt o zdrowych zmysłach nie chce trafić do kolonii. Nikt nie schodzi tam dobrowolnie, nie ma wejścia przez przypadek. Ustalmy, nie robimy ludzi niewinnych pod barierą. Tam są przestępcy. Następnym pytaniem jest, jak postać zarabia obecnie na życie, czyli już pod barierą. No wiadomo, jeżeli dopiero trafiasz pod barierę jako skazaniec, to to pytanie cię nie dotyczy. Jak można zarabiać pod barierą? Można być kopaczem i zarabiać kopiąc rudę. Jak jesteś magnatem, to wiadomo, z czego zarabiasz, z wyzysku. Jak jesteś strażnikiem, haracz, żołd. Jak jesteś cieniem, skóry, handel, jakieś yy, szachrajstwa. <laughs> Jesteś nowicjuszem, handel bagiennym zielem, yy, zlecenia od yy, guru, handel na przykład amuletami jakimiś. Jak jesteś magiem, handel zwojami, handel miksturami, datki na rzecz kościoła Innosa <laughs> na tacę. Najemnicy, powiedzmy jakieś zlecenia y, związane z polowaniem na potwory. Jest bardzo dużo sposobów, w jaki sposób można zarabiać. Oczywiście to też może być kradzież po prostu. <laughs> Dalej jestem złodziejem, nic się nie zmieniło. Następne pytanie jest opcjonalne, a mianowicie tu są twoi wrogowie i przyjaciele. Tutaj wpisz ludzi, z którymi się znasz i wiesz, że będziecie razem grać, ale chcecie nam nakreślić bardziej, że z nim mam taką relację, żebyśmy byli w stanie to mieć tak podkreślone, żebyśmy mogli zobaczyć, jak tego użyć, jak to wykorzystać. Czyli na przykład ja lubię się z Denisem, ja nie lubię się z Aidanem.
Inne istotne wydarzenia z przeszłości bohatera. To pytanie to też jest highlight. Po prostu w tym miejscu dajcie nam informację, na co chcecie, żebyśmy zwrócili uwagę. Jeżeli uważacie, że coś jest istotne na tyle, żeby to podkreślić, że na przykład chcecie oprzeć trochę na tym swoją grę, żebyśmy mieli jasno napisane, to to jest właśnie miejsce, żeby to wpisać. Teraz przechodzimy do innej tabelki, czyli pytania o przyszłość postaci. Kim chce twoja postać zostać? Jakie są jej marzenia? Jakie są jej cele? Ja sobie marzę, że kiedyś będę magnatem. A siedzi sobie taki nowicjusz i na przykład: o, ja chciałbym być jak ten Bal Orun. Tak, ja będę kiedyś balem i też będę nauczał. Albo chodzą sobie kopacze i w tym roku zostanę cieniem, w tym roku zostanę cieniem. Proste rzeczy, tak? Czyli jakiś cel, jakaś droga rozwoju, jakaś hierarchia, którą chcesz podążać, tego typu sprawy. Ale to też nie muszą być rzeczy związane z awansem społecznym. To może być na przykład, że chciałbym prowadzić karczmę, albo chciałbym być przodownikiem pracy w wydobyciu rudy, albo chciałbym wygrać turniej łuczniczy. Rzeczy, które postać chciałaby zrealizować. Następną rzeczą są słabości postaci. I to jest bardzo fajne i na tym się skupcie. Postać jest bardzo fajna, jeżeli ma słabości. A dlaczego? Bo to w pewien sposób determinuje jej grę. To daje szersze pole do gameplayu. Im więcej wad, tym lepiej. Wiadomo, że nie będziesz cały czas odgrywać tych wszystkich wad, bo nie jesteś w stanie. Ale im więcej takich rzeczy sobie wypiszesz, tym stworzysz pełniejszą postać, lepszą postać. Bo na przykład boisz się potworów, więc nie zapuszczasz się sam do lasu. W zeszłym roku mieliśmy gracza, który bał się śmierci. Daliśmy mu na początek gry amulet Beliara. Jest wiele możliwości, jeżeli chodzi o słabości postaci. Słabość to może być nawet fatalna reputacja, czy coś takiego, albo dbanie o tą reputację. Zastanówcie się na tym chwilę, bo da wam to sporo zabawy. No i ostatnie pytanie, czyli jakie zadania twoja postać rozpoczęła na grze i chciałaby je dokończyć w tym roku? Oczywiście to nie dotyczy graczy, którzy pierwszy raz jadą na Gothica, ale jest duża grupa ludzi kontynuujących, więc tutaj wpiszcie, czego nie skończyliście i co chcecie dokończyć w tym roku. I to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o zgłoszenie postaci. Tak będzie wyglądał proces, który się zacznie czternastego lutego. Potem na stronie będą jeszcze inne rzeczy do zrobienia, a mianowicie wybranie, na jaki preplay chcesz iść, to, że strój jest klepnięty i zaliczony e-learning. E-learning będzie w formie testu. Dobra, dzięki, to był kolejny nowy zapis w dzienniku. Wkrótce widzimy się jeszcze raz. Myślę, że takie krótkie vlogi przygotowujące będą wam towarzyszyć aż do rozpoczęcia zgłoszeń. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać, zobaczymy, jak pójdzie potem. Także dzięki, na razie, trzymajcie się, hej!